Zakończyła się pierwsza tura Dni Charyzmatu Pijarskiego.
Przez te ostatnie 2 dni zespoły robocze skupiały się wokół następujących tematów: życie wiarą w powołaniu zakonnym, pijarskim i świeckim,
tworzenie wspólnot żyjących charyzmatem kalazantyńskim
oraz nasze posłannictwo w Kościele i w świecie. Czwartkowej Eucharystii przewodniczył biskup Jacek Kiciński, przewodniczący Komisji do Spraw Instytutów Życia Konsekrowanego oraz Stowarzyszeń Życia Apostolskiego, w której wzięli również udział nasi uczniowie z Zespołu Szkół Zakonu Pijarów w Poznaniu.
Po południu uczestnicy Dni Charyzmatu Pijarskiego zwiedzili Poznań i odwiedzili naszą pijarską szkołę.
Już w poniedziałek rozpocznie się druga tura Dni Charyzmatu Pijarskiego, w której wezmą udział pijarzy, przedstawiciele dzieł pijarskich ze Stowarzyszenia Parafiada, Centrów Kultury Calasanz, Bractw Szkół Pobożnych oraz przedstawiciele młodzieży pijarskiej.